Tak, wyciągamy stary procesor, radiator, ale tym razem wyszedł również z procesorem, tak mocno przyklejony pastą. No i będziemy wymieniać teraz na nowy procesor. Do tego potrzebny nam jest tak nowy procesor AMD, pasta termoprzewodząca, koszt około 9 zł. Mam też nowy radiator, także od razu wymienimy na nowy, nie trzeba czyścić. Stary radiator wyczyści się potem. Tak, odsuwamy klapkę. Ona zaciska te styki procesora. Po odsunięciu wkładamy nowy procesor. Trzeba sobie dobrze trafić, przytrzymujemy i zapinamy klapkę. Teraz na radiator trzeba nałożyć pastę termoprzewodzącą. No, nakładamy pastę termoprzewodzącą na radiator. Można też na procesor. Taka tubeczka mała, strzykaweczka. Mniej więcej na środku. Są widać jeszcze ślady po procesorze. Praktycznie cała zawartość tej tubki weszła za 9 zł. Takie maleństwo. Chyba cena troszkę przesadzona. Można to rozsmarować równomiernie. Nic się nie stanie, nie parzy. No. W zupełności wystarczy. No i to dociskamy do procesora. Cały radiatorek. Odpowiednio musimy sobie trafić i musimy zacisnąć uchwyty. No, tu mamy ten uchwyt, zaczepy i teraz przesuwamy do końca. O, i już jest radiator na procesorze.
Podłączamy tylko kabelek i powinno hulać.